Witajcie kochani, piękny, słoneczny, wakacyjny dzień. Dziś chciałabym Wam przedstawić produkty firmy OrganicLab, które są dostępne między innymi w sklepach Lidl. Oferują piękne pudełka, a w nim zestawy kosmetyków do ciała, w którym znajdziemy maseczkę do, do twarzy, masełko do ciała oraz sól do kąpieli. Zestawy są różne, można sobie dobrać odpowiedni dla, do, dla siebie zestaw z maseczką, różne rodzaje soli, także świetny pomysł nawet na prezent. Pudełko jest bardzo eleganckie, w jasnym, jasno-różowym odcieniu. Tak to wygląda. I już pokazuję, co znajduje się w środku. Łatwo można otworzyć, wyciągnąć. A w zestawie znajdziemy maseczkę, którą ja akurat posiadam, oczyszczająco-kojącą, która zawiera aż sto procent naturalnych składników aktywnych, w tym cynamon, morele i miód. O, jeszcze biała glinka i nanocząsteczki srebra. Przeznaczona jest y, szczególnie dla cery tłustej, mieszanej, y, z, ze skłonnościami do nie-, niedoskonałości i zmian trądzikowych. Także super opcja. Bardzo lubię te maseczki tej firmy. Tak wyglądają. Są dwie saszetki, także starczy na dwa razy. Dodatkowo mamy masełko, również w stu procentach z naturalnych składników. Jest ono posiadające olej kokosowy, awokado oraz inne witaminki i kwasy tłuszczowe. Tak się prezentuje. Opakowanie pięćdziesiąt mililitrów, szklane. Tak wygląda. Bardzo kremowa konsystencja. Także super. Idealna na lato. Po opalaniu do ciałka. W opakowaniu mamy również sól do kąpieli peelingującą. Z, też ze składników w stu procentach naturalnych, z olejem awokado i olejkiem z drzewa różanego. To jest po prostu mój hicior wśród soli do kąpieli. Popatrzcie tylko. Zawiera kawałeczki róży. Ekstra.
Są tam suszone kwiatki róży, sól himalajska różowa, naturalny olejek kokosowy i olejek z awokado. Także super. Przepięknie pachnie. Również w szklanym słoiczku. Łatwo się przechowuje. Jest szczelny. O pojemności stu gram. Także, także starczy na kilka razy. Taki oto zestaw możecie kupić właśnie w sklepach Lidl. Obecnie widziałam w cenie pięćdziesięciu czterech złotych. Także super cena na taki zestawik. Także dziękuję za obejrzenie mojego filmu i zapraszam do subskrypcji. Buziaki!